Witam wszystkich. Ładnie ciepło dzisiaj. Słoneczko świeci, więc postanowiłem, że zrobię małe testy. Wyciągnąłem jeden panel. Na razie tylko jeden, nie chce mi się więcej rozpakowywać tego. Wszystko idzie do mojej rozdzielni. Tam już jest podpięte obciążenie, dosyć spore, bo i wiertarka, i odkurzacz, i farelka. No i oczywiście wszystko chodzi na prądzie z panela tego jednego. I ciągle jest podpięta bateria tylko z hulajnogi, nie z Priusa. I wyobraźcie sobie, że to wszystko ciągnie na tej małej baterii. Na 25% są obydwa falowniki. Przetwornicy nawet nie rusza. To jest duże bydle. Wyłączę to, bo buczy. No, to można uznać, że się sprawuje. Na dzisiaj tyle. Cześć.